Siemanko, z tej strony Simon D. Znowu. Dzisiaj unboxing, mały test, bo odpalimy na pewno i będziemy montować na szybko. Taki tutaj oto sprzęcior, słuchajcie, czyli kompresor Stanleya. Kupiłem go tylko dlatego, że zepsuła mi się, rozerwała mi się w łapach przy suszeniu motocykla moja dmuchawa, którą miałem, Black Deckera. No niestety nie dała rady, ona już była trochę zjuchrana, więc miała prawo. No i się skończyła i stwierdziłem, że zamiast kupować kolejną dmuchawę, kupię kompresor i przyda się do pompowania kół. Bo jak widzieliście na filmiku w Fatboy Vlogu, musiałem dymać pompką, żeby motocykl napompować, a tutaj mam kompresor, zestaw do pompowania kół i wszystko, co potrzebuję. Koszt takiego kompresora to w brytyjskim Screwfixie 99 funtów. 500 zł na polskie. Butla 24 litry, wydajność z tego co wiem nie jest opisana dokładnie, ale obliczona na 94 bodajże litry na minutę wydajność, więc taka nie za duża, nie za mała, do chaty wystarczy, nie? Dobra, co my tutaj mamy i jak się tego wydobyć sprzęta? <laughs> Jakaś instrukcja. Dobra, myk. O, czekaj, chyba to muszę, chyba to jakoś...
A few moments later.
Sorry za moje ciuchy robocze, bo właśnie skończyłem pracę w ogrodzie. Trochę tam tego się nazbierało ostatnio już. No i trzeba było to ogarnąć, nie? Dzisiaj był bardzo pracowity dzionek, bo robiliśmy z żonką i porządki w ogrodzie i myliśmy samochody. Bo już trzeba było po prostu to zrobić. No choć jeszcze ciężko się to wyciąga strasznie nieporęcznie. Tak mi tutaj nie chcę nic rozwalić od razu. Dobra. Pudło puste. Słuchajcie, to jest taki zestaw do tego kompresora. A kółeczka, jakiś tam taki wąż, podobno jakości średniawej, ale mimo wszystko rzecz niezbędna. Bo w zestawie jest 5 rzeczy dodatkowo, tak? Czyli wężyk mamy tutaj, to do kieszonki na razie.
To jest taki zbiornik do pistoletu. Przypuszczam, że to jest do olejowania lub czegoś takiego. Bo jest taki pistolet nieprecyzyjny w komplecie jeden. Kółeczko jedno. Kółeczko drugie. Myk. No aha. No i chciałem wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mianowicie skończyła mi się wczoraj kamerka, którą miałem zamiar nagrywać vlogi. Po prostu przestała współpracować. Nie widzi już karty pamięci, więc zbieramy na nową. Jakby ktoś chciał wspomóc, to tam będzie link poniżej. W komplecie, patrzcie, pistolecik do zdmuchiwania, taki przedmuchiwacz. Dobra. Dobra, co mnie interesuje generalnie, to tutaj jest parę innych rzeczy. Nie jest za duży ten kompresorek, taki akurat będzie, myślę. Dobra, ale chcę się tutaj dostać do... Powinna być gdzieś oś do kółek. To jest potrzebna mi bardzo rzecz na pewno. Czyli zobaczcie, spoko pistolecik do pompowania kół. Będzie przydatny na pewno. To jest pistolet do ropowania. Kurde, ale to jest zabezpieczone wszystko, no ludzie. No ale musi być, jak to w transporcie gdzieś tam jeździ, nie? Dobra. Czyli ten pistolet do ropowania tutaj mamy. Taki kurde dziadyga. No do ropowania jak do ropowania, pewnie jakiś płot by tym obsikał, nie? Dobra, dawaj to pan tutaj. Czyli takie coś jest w komplecie. Szczerze mówiąc, zastosowanie, tak jak mówię, olejowanie jakichś tam elementów mogłoby się przydać. Ośka, z tego co wiem, ośka do kółeczek. Dobra, worek idzie do kartonu. Myk. Co dalej? Aha, są, dobra. Gumowa nóżka do kompresora i takie korki, które mają utrzymać kółka na miejscu. Mam nadzieję, że dadzą radę, nie? Aha, i pistolet do malowania, a tego szczerze wam powiem, że nie miałem, a mi się może przydać. Nawet jeżeli to jest jakiś taki średniej klasy, to czy jakiś płot pomalować, czy coś takiego. Spoko, a no średniej, no na pewno takiej mendel niższej średniej klasy jest, nie? Nieistotne. Ważne, dali za w zasadzie w cenie kompresora, więc Myślę, że nie będziemy płakać. Dobra. Kochani, jeden styropianik tu. I pokaż pan się tutaj, jak my tutaj zamontujemy teraz te kółeczka. Nie jest za ciężki. Hop. Chcę, żeby było widać, mam nadzieję, że nie widać. Tutaj przyda mi się młoteczek jakiś. Tak zwany czujnik dynamometryczny z naprowadzaczem trzonkowym. Słuchajcie, wszystko lata, kuźwa, Simon, nie rób scen. Myk, dobra. Tu jest ośka, kółeczka. Aha, ja sobie może od razu tą ośkę i to kółeczko sobie zamontuję, bo to nie pójdzie inaczej. Taka kurde robota na szybko, bo zaraz jedziemy chyba z żoną dalej na zakupy. Znaczy nie na zakupy, na po prostu po rzeczy, które do ogrodu potrzebujemy, no. Dobra. No, solidnie to siedzi dosyć. Mam nadzieję, że jedno. O tak będzie. Tu włazi to. Cyk. I tutaj drugi koreczek ma wejść, nie? No się go jakoś tutaj siedzi. Dobra, luks. I jeszcze stópka gumowa, zobaczcie, taka nawet bardzo sprytna. I całe 3 minuty. I unboxing z montażem kompresorka mamy, że tak powiem, słuchajcie, zrobiony. I wyglądał on tak. Nie jest zły. Z tego co widziałem, ludzie tam płakali w opinii, w recenzjach o to, że jest krótki kabel. Ale ten kabel ma być krótki z założenia, ponieważ no spoko, kurde, zabawka, zobaczcie, no. STANLEY 1,5 konia, silnik 24 litry, 8 barów. Nic więcej nie potrzebuję tutaj, więc fajnie. Zaraz go odpalimy, idę po prąd. Załóż pan to. A jeszcze zanim pójdę po prąd, to założymy se tutaj taki. A to jest szybko złączka ładnie. Cyk, fuch. Mosiężne. Wygląda to dobrze. I pistolecik taki chociażby na razie ten do przedmuchiwania założymy. Pokażcie, jak on będzie działał.
Jest. Dobra. No i co? To jest zaklejone jeszcze folią. Dobra, idę po prąd. Myk i jest prąd, nie? Podobno jest dosyć głośny. Zobaczymy. Jedziemy. Od zera startujemy. 8 barów i stanął perfekt, nie? Równiutko 8 barów napompował, zajęło to ze 2 minutki pewnie. A spokojnie sobie motocykl tym przedmucham. Luzik. Bez żadnego problemu. Wchodzi dosyć szybko. Ciekawe na jakim poziomie się włączy. Mamy teraz 6. No i luks. Napompował z powrotem do 8 barów. Zatrzymał się, załączył się przy mniej więcej 6 barach. Ja mam podłączony pistolet, idę napompować samochód, wrócę, wam powiem. Zobaczymy, ile powietrza zostało. Będę dopompowywał jedno auto, pewnie niewiele będzie tam potrzeba. Aha, ten krótki przewód jest właśnie dlatego, że ten kompresor będziemy czasami zabierać właśnie na przykład po to, żeby sobie dopompować auto chociażby. No, ja tak właśnie zamierzam zrobić, słuchajcie. Zaraz wracam. No i tak, kochani, byłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Słuchajcie, dopompowałem dwa samochody nasze. W jednym było dosyć sporo, było pół bara mniej w jednej oponie i zostało nam 4,5 ciągle bara ze zbiornika, którym jest 8. Także nie ma źle. Kompresorek Stanley 24-litrowy, 1,5 konny. Jaki to jest dokładnie model, zaraz wam powiem, albo będzie w tytule. Fajna zabawka, podoba mi się, cieszę się, że mam to do przedmuchiwania, do suszenia motocykla styka. No i trzymajcie się, do następnego. Cześć.